Witajcie. Teraz, kiedy już przywróciliśmy pierwszą wersję naszego reduktora, możemy przejść do Inventora i tam zacząć pracę nad naszą przekładnią ślimakową. Ok, kliknijmy prawym na zespole reduktora i wybierzmy opcję Otwórz. Jeżeli program zapyta, czy chcemy go wypisać, wybierzmy opcję tak, bo rzeczywiście będziemy wprowadzać w nim zmiany. Ok, i przechodzimy do Inventora. Nasze zadanie to obliczyć wymiary zazębienia przekładni ślimakowej o przełożeniu dwanaście przecinek trzy napędzanej, napędzanej silnikiem o mocy siedem kilowatów i prędkości obrotowej tysiąc czterysta siedemdziesiąt obrotów na minutę. Przekładnia ma pracować w ruchu ciągłym pod pełnym obciążeniem. Dobieramy liczbę zwojów ślimaka trzy i liczba zębów koła ślimakowego trzydzieści siedem. Przenieśmy te dane teraz do kreatora przekładni ślimakowej. Wybierzmy zakładkę Projekt, a następnie z pola Przeniesienie napędu z menu rozwijalnego wybierzmy przekładnię ślimakową. Na początek wybierzmy zakładkę Obliczenia i następnie wpiszmy moc siedem kilowatów, prędkość tysiąc czterysta siedemdziesiąt obrotów na minutę. Następnie w wymaganej trwałości wybierzmy współczynniki i wybierzmy tutaj maszyny do pracy ciągłej i kliknijmy OK. Teraz wróćmy do zakładki Projekt i zobaczcie, chciałbym wpisać wymagane przełożenie przekładni, ale niestety jest ta opcja, jest to okno wyszarzone, więc nie mogę nic wpisać, ale w prawym dolnym rogu możemy wybrać więcej opcji i typ danych wyjściowych, wejściowych wybrać przełożenie przekładni. Teraz zobaczcie, mogę wpisać dokładną wartość, która mnie interesuje. OK, zwinmy te, te opcje. Teraz zobaczcie, na ślimaku liczba zwojów trzy, długość ślimaka na razie zostawmy dwieście, ale być może to jeszcze będę, będę zmieniał i wskażmy geometrię na modelu do wstawienia naszych elementów. Powierzchnia walcowa dla osi ślimaka niech będzie gdzieś w tym miejscu i płaszczyzna początkowa na przykład niech będzie gdzieś w tym miejscu. Następnie zobaczcie, wybierzmy sobie ślimacznicę, powierzchnia walcowa, żeby wyznaczyć jej oś, niech będzie na wale poniżej. Ok, teraz jak wskazaliśmy wał poniżej, zobaczcie, pojawiło się okno z wyborem przekładni, gdzie mamy odległość osi, która została zmierzona z modelu, jest sześćdziesiąt trzy i zobaczcie, mamy tutaj liczba zębów, moduł, moduł wzdłużny, średnicę podziałową, korekcję jednostkową i współczynnik średnicy ślimaka. U nas liczba zębów ma być trzydzieści siedem, ma być trzydzieści siedem przy module na przykład dwa przecinek osiem i korekcji zero. Kliknijmy OK i zobaczcie, wszystkie te wartości od razu wprowadziły się w odpowiednich, w odpowiednich miejscach. Kliknijmy sobie oblicz i zobaczcie, jak rozwiniemy pod spodem menu rozwijane, program informuje nas, że obliczenia wskazują na zgodność projektu, a po prawej stronie, jeżeli klikniemy jeszcze strzałeczki, widzimy wszystkie wymiary, nie wszystkie wymiary, ale główne wymiary ślimaka i ślimacznicy. Natomiast jeżeli chcemy zobaczyć precyzyjniejsze dane, można wybrać tutaj opcję podgląd i widzimy dokładnie, dokładne wartości ślimaka i ślimacznicy. Te oczywiście informacje mogą być zawarte w raporcie, który można wygenerować. Po prawej stronie u góry, zobaczcie, mamy opcję wyniki. Jeżeli to klikniemy, notatnik od razu w zakładce przeglądarki w H T M L-u pojawi nam się raport ze wszystkimi danymi, który oczywiście można przygotować sobie do wydruku. Wróćmy do Inventora. Zobaczcie, jeżeli teraz klikniemy OK, program zapyta się o wygenerowanie numerów plików. Ja nie chcę tutaj generować żadnych nazw, niech będą domyślne te, które proponuje Inventor. I zobaczcie, program wygenerował przekładnię ślimakową. No, z tym, że mój ślimak jest zdecydowanie za długi i jego, jego chciałbym zmodyfikować. Jeżeli chcemy zmodyfikować, wprowadzić jakieś zmiany w czymkolwiek, co wygenerowaliśmy z zakładki projekt, czyli z Design Acceleratora, można kliknąć prawym przyciskiem myszy i z menu rozwijalnego wybrać opcję edycja przy użyciu Design Accelerator. Wracamy wtedy do tego okna, można jeszcze raz robić obliczenia, wpisywać kolejne wartości, czy choćby zmienić w naszym przypadku długość ślimaka. Niech w moim przypadku to będzie sto szesnaście. Kliknijmy OK, czekamy chwilę i program wprowadził zmiany. W tym momencie zakończyliśmy projektowanie naszej przekładni ślimakowej. Zapiszę sobie w tym momencie ten zespół. Kliknę tak dla wszystkich i OK, a następnie, ponieważ zrobiłem jakiś krok milowy, a chcę wpisać te dane do Vaulta, więc po prawej stronie zobaczcie w zakładce, w przeglądarce Vaultowej widzę tutaj, że wprowadziliśmy zmiany w reduktorze. Wystarczy, że kliknę prawym przyciskiem myszy i wybiorę opcję wpisz.
Zobaczcie, program również tutaj poinformował mnie o tym, że tak naprawdę mojej przekładni ślimakowej nie ma jeszcze w Volcie i ją po prostu doda. Zresztą widzę to również w oknie, które się pojawiło, pojawiło w tym miejscu. Tu w komentarzu mogę wpisać, co tak naprawdę zrobiłem, jaki będzie kolejny krok, czyli wygenerowałem przekładnię ślimakową. Kolejny krok to zaprojektowanie wału pod ślimak. Kliknijmy OK. Czekamy chwilę, program wysyła teraz dane do repozytorium i po prawej stronie widzę, że jest puste kółeczko, więc taka sama wersja jest u mnie lokalnie i na serwerze. Jeżeli przełączymy się teraz do Volta i odświeżymy, odświeżymy informację w Volcie, to zobaczcie, reduktor start a, i powstała kolejna wersja. To była ta, na której zaczęliśmy swoją pracę. Następnie reduktor start, kolejna wersja z komentarzem wygenerowałem przekładnię ślimakową. Kolejny krok to zaprojektowanie wału pod ślimak. I w tym momencie chciałbym Was zaprosić właśnie na kolejny film, w którym będę chciał pokazać właśnie ten kolejny krok, czyli zaprojektowanie wału. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.